Wam wszystkiego dobrego, nie tylko w służbie, w życiu zawodowym, awansów, podwyżek oczywiście, wyróżnień, odznaczeń, ale również wszystkiego dobrego i szczęścia i miłości w życiu osobistym. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
I życzyć nam wszystkim, szanowni państwo, przede wszystkim pokoju. Na pewno zdrowia, na pewno serdeczności, wyrozumiałości, wzajemnej życzliwości i wszystkiego co dobre.
Nadchodzące święta Bożego Narodzenia to nie tylko okres radości, ale również refleksji nad tym, co za nami i przed nami.
By telefon służbowy jak najmniej odzywał się w te święta.
Aby te życzenia mogły stać się treścią naszego codziennego życia.